W poprzednich odcinkach. To ninja. Ha, ha, ha. Armadona. Demony? Ci, co stworzyli maski oni? Trzymają. Musimy zdobyć ten kryształ. Ninjago. Jay Kai. Zane Cole. Sensei W. Nia. Lloyd. Simon. Ha, ha. Lego Ninjago. Oni. Ech. Odcinek drugi. Ha! Jest mocny, ale nie poradzi sobie z szóstką ninży i jednym mistrzem W. Ra. Wcale nie jesteście ninja. Jesteśmy. Nie jesteśmy czarni jak oni. To dlaczego on jest czarny? Ale co, myślałam, że to jest wasz szef, ten czarny, i on was zahipnotyzował, żebyście mu służyli. Co? Wcale nie. Ja to Cole. Nie słyszałam o tobie. Co? Nie znasz czarnego ninży? No tak, no. Nie. Nie. Ładnie to tak nie znam no, czarnego ninja? Dobrze, przynajmniej znasz tego. Dobra, czego, po co tutaj przyszłeś? Przyszłem wam, was pokonać. To pokonaj tamtych oni. I jeszcze przyszłem tu z drugiego powodu. Wiem, gdzie jest kryształ, broń kryształowa. Naprawdę? Tak, mam do niej mapę. Musimy tam iść, bo jak oni ją zdobędą, to nie uda nam się uratować Ninjago. No to co? Dobra, możemy iść za tą twoją mapą. Dobra. A więc idziemy. Co u oni? Ej, musimy iść. Ale gdzie? Przecież nie mamy mapy. Ale oni ją mają. Ninja. To więc my musimy iść za nich. Śledź ich. Dobra, szefie. Zdobędziemy tę broń i będzie nasza. Ha, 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 ha. Dobra. O, widać ich. Idziemy za nimi. Dobra. Idziemy tak od kilku godzin. A nawet może od kilku dni. Daj spokój, Jay. Idziemy tu od paru minut. No tak. Daj spokój. Może musimy iść, żeby to pierwsi mieć. To zniszczyć. Dobra, idziemy. Tu będzie trochę stromo, ale jakoś sobie poradzimy.
Dobra. Ach, udało mi się sporo tych schodków przejść. Ech, jeszcze nie, jeszcze nie dużo zostało. Zaraz wyjdziemy z tej jaskini. Dobra, idziemy. Nie wiem, gdzie ta broń. Ech, wyszliśmy przynajmniej z jaskini. Ech. I wyszliśmy gdzieś tu. Dobra, musimy iść gdzieś. Musimy iść dalej. O nie! Oni atakują. Dobra. Atakować ich. Ech. Dobra, my idziemy. Resztę drogi musimy przejść bez nich. Dobra, idziemy. Ech, ale to daleko. Ech, idziemy dalej. Nie możemy się poddawać. No racja. Idziemy dalej, chodźcie. Dobra, już widać broń. Tak. Mamy ją, zniszczymy ją i będzie super. Tak. Nie tak szybko. Au. Pokonał mnie. Mamy ją. Naszą broń. Ciekawe, co ta broń potrafi. Dobra, może na przykład przeniesienie się do Lego Ninjago. Tego Ninjago City. Dobra, przenosimy się.